Siema, siema, tutaj Torii, dopiero co wstałem, jest ósma zero zero, ale wyszła właśnie oferta przedwczesnego dostępu do Kita. No i kurczę, muszę z niej skorzystać. Zobaczcie, jak ona się prezentuje, sto siedemdziesiąt cztery złote, a dokładnie to sto siedemdziesiąt pięć złotych. Mamy kozackie w niej nagrody, ale no trochę jest droga, powiedziałbym nawet, że jest bardzo droga, ale trzeba się bawić, więc dzisiaj sobie ją kupię, a oprócz tego rozdam wam ją za darmo. Ktoś z was z tego odcineczka będzie mógł ją ode mnie dostać. Trochę mnie za to wszystko wyjdzie, ale w sumie ostatnio wbiliśmy siedemset tysięcy subskrypcji na moim kanale, więc trzeba po prostu zrobić dla was nagrodę za to. Więc już wam mówię, co trzeba zrobić, żeby tą ofertę dostać za free. Po pierwsze, zostawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, bez łapki w górę nie ma szans, że wygracie. Po drugie, trzeba mieć subika na moim kanale. Subskrybujcie kanał Torii i Torii dwa. Dwa moje Brawl Starsowe kanały. Jeśli na którymś z tych kanałów nie będziecie mieli subika, no to nie będziecie mogli wygrać. No i po trzecie, trzeba napisać w komentarzu biorę udział. I to tyle, mordeczki, nic trudnego, więc śpieszcie się, bo wyniki będą już za dwa dni na tym kanale. A propos wyników, tutaj wam wyświetlam osoby, które zwyciężyły ostatnio emotkę tego prezentu e, właśnie na moim odcinku. Gratulacje dla was, zgłoście się do mnie na tego maila, którego wam tutaj wyświetlam. Macie na to trzy dni, mordeczki, więc to jest mega ważne, żeby jak najszybciej się zgłosić. Ale dobra, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Trzeba mieć wpisany kod Torii w sklepie Brawl Stars, jeśli chcecie wziąć udział w tym konkursiku na Kita, bo tylko osoby z moim kodem mogą właśnie, mordeczki, w tym konkursie brać udział, nie? To jest mocny konkurs, więc no trzeba wszystko wykorzystać, co wam mówiłem, i wszystko zrobić, no bo bez tego nie będzie szans. W ogóle widzę, że Rekinileon się pojawił w sklepie na fajnej przecenie, ale my dzisiaj nie nim się zajmiemy. My dzisiaj zajmujemy się kitem i ja może już po prostu przejdę do kupienia tego. Przeanalizujmy, co tutaj będziemy dostawać. Już w drugi dzień dwa tysiące pięćset monet. To akurat bardzo mi się przyda, bo będę sobie ulepszał zadymiarzy. Fajne emotki do kita, takie dosyć ciekawe. Podwajacze żetonu pięć tysięcy to akurat nie jest takiego specjalnego w sumie, tym bardziej, że mam wbity karnet. E, następnie kolejne emotki do kita, dwa tysiące pięćset monet e, i westernowy kit, skinek, no i do tego odznaki. Szczerze, nie opłaca się jakoś bardzo tego kupować, ale ja chcę robić dla was fajny content, chcę, żebyście wy też mogli wcześniej zagrać kitem, dlatego ktoś z was dzisiaj ten zestaw zgarnie, a ja teraz przychodzę, żeby go kupić, więc widzimy się zaraz. A więc, mordeczki, to już jest ten moment, gdzie zapłaciłem i dostajemy kita, let's go! Mam go zdobytego, ale coś się zlagowało, dobra, pięknie, legenda odblokowana na moim koncie. Czajcie, że jak ja teraz szybko pogram nim giereczki i zdobędę trochę pucharków, to będę w topce polskiej na tym kicie, bo to jest dopiero ósma zero zero, gdy go kupiłem, nie? Trochę może gadałem, ale no jest dobrze i teraz codziennie będę dostawał jakieś prezenty. W ogóle zapraszam was dzisiaj na live'ika o dwunastej trzydzieści, gdzie będziemy sobie tego kita wbijać, a teraz nie wyłączajcie jeszcze tego odcinka, bo czas troszkę go przetestować. Uwaga, po pierwsze ulepszam go najbardziej jak mogę, nie? Chcę go ulepszyć na praktycznie maksymalny poziom, żeby mi się nim łatwiej grało. Ej, kurczę, ale się jaram, że już mam kita odblokowanego, to jest mocne. Okej, ulepszyłem go na dziewiąty, chyba bardziej niestety nie mogę. I teraz kupujemy sobie do niego gadżet, tylko który? Ukryj się w kartonie, sto... w ogóle napiszcie mi w komentarzu, który mi polecacie bardziej ten gadżet. Ukryj się w kartonie, stając się niewidzialnym na pięć sekund. Ej, to jest mocne.
To jest mocne akurat. Ym, następnie e, leczy siebie i sojuszników zadymiarza. Nie, to bierzemy ten pierwszy karton. Jestem giga ciekawy tego kartonu, jak to będzie wyglądało. I jeszcze Star Power może na szybko jakiś. Kit czerpie dwieście procent mocy z każdej kostki mocy. Ej, czyli dostaje jakby... Ej, to może być też mega mocne. Kit trzyma się sojuszniczych zadymiarzy pięć sekund dłużej. Nie, ja wezmę to, <laughs> bo to jest chyba takie coś, że jak na showdownie zbierzemy Power Cubesa, to dostajemy dwa Power Cubesy? To by było mocne. I kupmy sobie jeszcze tarczę, żeby miał więcej H P. No i powiem wam, że takim kitem to ja teraz mogę grać. Klikamy sobie giereczkę i wejdę w solo na początek i zobaczymy, jak ten kit się spisze. Moja pierwsza oficjalna gra kitem, widzowie. Trzymajcie kciuki, jeśli podoba wam się taki odcinek, zostawcie łapkę w górę i docencie to subikiem. Będę wam mega wdzięczny, bo staram się dla was. W ogóle sorry za mój fryz, ale naprawdę nagrywam to od razu, jak wstałem o ósmej, żebyście mieli jak najszybciej ten odcineczek. E, Okej, patrzcie tego kita, jak on nawala tymi pazurkami swoimi. I uwaga, ile teraz dostanę Power Cubesów? Uwaga, e, jednego, czyli nie wiem, jak to działa w sumie. E, no, możecie mi wytłumaczyć, o co chodzi z tym Star Powerem, bo ja nie ogarniam. Ej, wjeżdżam od razu na środeczek, tylko tam idzie El Primo. Będę musiał na niego uważać. I tu też ktoś jest. O cholewcia, oddaj, to musi być moje. Okej, ult. Tylko czemu ja wskoczyłem tym ultem na <laughs> Power Cubesa? No nie wierzę, przepraszam widzowie. Chciałem go jakoś dobrze wykorzystać, ale ten El Primo to jest jakiś bot. Wskakujemy na niego i rozwalony. No i tak to można grać kitem. To są moje pierwsze gierki nim, ale w ogóle mam jeszcze wbite tutaj mordeczki em, te punkty zwycięskiej passy. Chyba tam z trzy czy cztery, więc dostanę jeszcze dodatkowe pucharki za wina. A postaram się tutaj zrobić pierwsze miejsce, więc dostanę dziesięć pucharków plus chyba trzy. Może być grubo, patrzcie, jaki ult wleciał mocny teraz. Oj, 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 bez szans byli ze mną. Bez szans byli, to trzeba przyznać. Dobra, nawet nie zdążyłem użyć gadżetów w tej gierce. Mam teraz dwanaście, trzynaście, trzynaście Power Cubesów mam, nie? Więc nie będę raczej używał tego gadżetu, zostawimy go sobie na kolejną rundę. Oglądajcie do końca, mordki, bo to jest pierwsza moja dopiero gierka, zaraz sobie zagramy kolejną. W sumie dawno nie było takich odcinków, gdzie grałem zwykłe giereczki, więc fajnie, że już teraz są, możemy sobie nie dość, że przetestować kita, możecie zobaczyć, jak mi się nim gra. No to jeszcze przy okazji możemy poużywać jego gadżetów i kilku innych rzeczy. Dobra, dostałem czternaście pucharków, co jest, widzicie? Ja chcę zobaczyć teraz szybko topkę. Wejdźmy szybko do topki, widzowie, o ile ona w ogóle jest. No nie gadajcie, że nie ma tutaj kita dodanego. Ja nie wiem, co ci twórcy robią, że ostatnio nie dodali Miko do topki w ogóle, a teraz nie dodali kita. No może dlatego, że jeszcze on oficjalnie nie wszedł, tylko jest przedwczesny dostęp, ale i tak powinien być. No dobra, mniejsza o to, odpalam drugą giereczkę i lecimy. Trzeba pokazać, kto tutaj rządzi na kicie, widzowie. To będzie moja postać, ja wam mówię, nie? Ja na nim spróbuję wbić dwudziestą piątą rangę. Zapraszam was, tak jak mówiłem, dzisiaj na live'ika, bo na live'ie też będziemy sobie dzisiaj grali na nim giereczki. Będziecie mogli ze mną zagrać. No ale po pierwsze to bierzcie udział w konkursie, widzowie, bo to jest mega, mega ważne i mega opłacalne, żeby w konkursiku wziąć udział. Dobra, Colt chce mi tutaj dojechać, to był jego błąd. Co on myślał, że on pokona Kita? Kita króla Toriego pierwszego? Nie masz szans, chłopie, ze mną.
Dobra, lecimy dalej z drugim Power Cubesem, trzeba go szybciutko sobie tutaj rozwalić. Pięknie siedzi, o to chodzi. Ale fajnie się gra kitem, naprawdę widzowie, polecam wam go w stu procentach. Skaczemy na dziadów, dobra. osiem bit, chodź tutaj, musisz oberwać, pięknie, ale jeszcze mi się kit na mnie leci, też byś się ode mnie odczepił, gościu. Muszę zebrać te Power Cubesy, które są na środku, bo tam jest ich, ich bardzo, bardzo dużo. E, Okej, dojeżdżamy na początek Karla, ja tu będę kill robił. E, on ma raz takiego ulta, raz takiego. Dwa różne ulty ma właśnie ten kit, to jest też taka ciekawostka. Patrzcie to, ale ten ult jest dużo mocniejszy, nie? Ten co tak e, kit się w niego mocno wjeżdża. E, no i to jest znowu wygrana gierka, ale wiecie co? Użyję sobie tego kartonu chociaż, żeby zobaczyć, o co w tym chodzi. Ej, patrzcie, co jest! Normalnie się zamieniłem w karton, nie wierzę w to. <laughs> Jak to wyglądało śmiesznie, widzieliście? Kit normalnie w kartonie się schował, nie mam pytań. A to będzie druga moja giereczka ugrana, bo ten gość jest tutaj w krzakach i no oberwał, więc jak widzicie, mega, mega luz mam na razie. Dobra, do trzech razy sztuka, jeśli teraz wygram, widzowie, to coś fajnego jeszcze zrobimy pod koniec tego odcinka, dobra? Tak się możemy umówić, nie zdradzam wam co, ale oglądajcie do końca i kibicujcie, żebym teraz zajął pierwsze miejsce, bo jeśli je teraz zajmę, to będzie grubo. Ale mi się fajnie gra tym kitem, cholewcia, ja skończę ten odcinek i będę jeszcze dalej wbijał pucharki na kicie, żebym miał ich jeszcze więcej, nie? E, tylko muszę najpierw zmontować ten odcinek i wam go wrzucić. A tak jak mówiłem, dwunasta trzydzieści zapraszam was na live'ika, nie może was zabraknąć. Dobra, trzecia decydująca gra na kicie. I jak teraz wygram, to już dopiero będzie pięknie. O, ktoś tu na mnie idzie, dobra, ale mega mocny jest ten gadżet, bo na przykład jak będę miał mało H P, ktoś mnie będzie dojeżdżał, to zamieniam się w karton i już nic mi nie może zrobić przez parę sekund, więc to jest mega spoko. I na pewno przydatny gadżecik, więc fajnie, że go kupiłem. Nie wiem, jak z tym Star Powerem, czy dobrze zrobiłem, czy nie lepiej było ten drugi kupić. Jeśli ktoś się orientuje, to możecie mi dać znać, a ja już tutaj będę dojeżdżał teraz właśnie Karla porobiony pięknie. Nie no, cudownie się gra tą postacią, naprawdę, to jest mocny gość. Dojeżdżamy El Primosa! O, jeszcze mi osiem bit trochę pomógł, więc mega ładnie. Ale osiem bita też niestety zaraz będę musiał dojechać, tylko może sobie zbiorę trochę więcej cubów najpierw, okej. Okay. Staje się coraz silniejszy. Oj, ale osiem bit też tutaj mnie mocno atakuje. Patrzcie, już mam Power Cubes, no przecież to jest pewna wygrana gierka. Jak ja to przegram, to nie wiem, co ja muszę zrobić, żeby tą gierkę przegrać. Co jest grane? dziesięć Power Cubesów, nie no, tak to można grać, to są same win na tym kicie, on jest za mocną postacią. Ale giga się nie wiarą, nawet nie wiecie, jak mi się fajnie gra tym kitem. Co prawda gram na razie na showdownie, mogłem jeszcze zagrać dzisiaj jakąś giereczkę na jakiejś trójkach, żeby wskoczyć na mojego przeciwnika, nie przeciwnika, tylko mojego zioma z teamu, to by było dopiero fajne, bo on ma tutaj dwie opcje, jeśli chodzi o tego ulta, ale to już zrobimy sobie kiedy indziej. Dzisiaj na live'iku będziemy bardziej dokładniej testować, więc jak widzicie, kit u mnie leci mocno, szkoda, że nie ma tej topki, bo myślę, żebym był w topce polskiej już teraz, nie? Bo jest wczesna godzina, już trochę pucharków na nim wbiłem, no ale spoko, ważne, że tutaj mamy kita, jeszcze później sobie go postaram ulepszyć, jak zbiorę trochę więcej monet i tak dalej. No, więc dziękuję bardzo za to, że tutaj dotrwaliście do końca, do zobaczenia w kolejnych filmikach, widzowie, przybijcie piąteczkę i siemaneczko.